piętnastego sierpień, godzina ósma jedenaście. Jedziemy na dziewiąty lot treningowy. To będzie około, ile to będzie gdzieś osiemdziesiąt? No, około osiemdziesiąt kilometrów, jest miejscowość Lubliniec. Za chwileczkę będziemy, znajdziemy miejsce i będziemy wypuszczać. Jesteśmy już na miejscu, pięknie okolice, jesteśmy w Lublińcu. Z jednego miejsca nas kazali opuścić, bo teren prywatny, jeździ, szkółka konna, bali się, że gołębie będą siadać na dachu. No takie mamy dobroć w Polsce, się wszyscy boją wszystkiego. I jesteśmy na miejscu, gołąbków tu jest około pięćset, wszystkie jeszcze koledzy dali, mają lecieć praktycznie wszystko w jednym kierunku. No i zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Godzina ósma trzydzieści i start. Ła! Wow! Ła! Te wystartowały. Kolegów zabraliśmy też jeszcze gołąbków trochę po drodze. Wszystko to samo w jednym kieruneczku. Sprawdź, czy nie ma, czy jaki nie został. Podzieliły się na dwie grupki, ale się chyba będą łączyć za chwilę. No, druga grupa jest. Jeszcze się nie połączyły. O, tutaj piękna grupka. No już jeden na czołówkę idzie. Ech, odbijają, w drugą stronę idą. Część chce iść już od razu, a jeszcze te drugie co o, już się połączą. Jeszcze się nie połączyły. No i rozciągnęły się i już grupa jakaś prowadzi. Te z tyłu za nimi.
Pod słonko może za bardzo nie widać. Nawracają i ta druga grupka też nawraca. O nie, nie nawracają, tylko robią fale. No i dwie grupki jest. To jest ta mała grupka. Część gołąbków pojedynczych się porozlatywały. Mogą to być kolegi, który pierwszy raz dał dopiero. No troszeczkę może za daleko, ale to już jego sprawa. I ptaków nie widać. Poszły. Odejście w kierunku dobre. No to skła- E nie, wracają.
Połączyły się chyba.
Połączyły się i wracają. Aż tutaj słychać jak szum. Ale
Chyba się złączyły.
tak jest, złączyły się.
Ale popatrz, wróciły się.
No. A słychać po prostu tutaj szum. A tylko pięćset jest ich w granicach. Gołębki już odeszły. Zamykamy klatki i jedziemy. Do usłyszenia. Najprawdopodobniej jeszcze jeden lot zrobię próbny, dziesiąty. Yy, ale już może dzisiaj podzwonię do osób, bo tam zostało, gdzie trzeba aktywować parę gołąbków. Jak na razie jest dobrze. Do usłyszenia.